To kolejny odcinek z gry Fortnite Ratowanie. E, dzisiaj e, mamy ochronę bazy. Tutaj jestem trochę rozbudowany, bo zagrałem takie dwie ochrony. Jesteśmy właśnie na trójce, jesteśmy z Tują, który e, nie chciał głosu, no to nie ma głosu. Dostałem od Tui mega O P itemy, przynajmniej u mnie. I od Osy dostałem mega, mega dobrą, dobrą rzecz. E, między innymi jest to, nie wiem, nie, nie znam się na, na tych, e, na... Na, dobra, nieważne. Nie znam się na broniach, ale już chyba można startować. Jeszcze dodatkowo dostałem schemat do tej pułapki, więc nad, w tej serii też będę testował różne bronie. Na przykład za niedługo będę testował ten łuk. Dzisiaj dostałem go od Tui. Dzisiaj chyba Tuja zdobył do tego schemat. Ale dobra, nieważne. Tutaj na szybko coś ogarnę w O B S-ie. Wszystko jest ok, dobra, może być. Lecimy. Tutaj szybko postawię tą pułapkę i zobaczę, jak ona wygląda w tym. No, wygląda nawet spoko. Witam Tuja. E, dobra, wygląda nawet spoko. Jeśli chciałbym zobaczyć efekt tej pułapki. Jest tak mniej więcej ten, więc już no możemy startować, widzowie. A otwórz konsolę burzowej tarczy. Rozszerz burzowej. Poczekaj na wsparcie. No. Dobra, jest. Em, no to jazda. Moc osłony rośnie. Teraz mam zabudowę... O, w ogóle odblokowałem chyba trzy zombiaki, a teraz jest Spluder. E, nie wiem, czy dwóch... O kurde, on się przebił xD. Fala pierwsza nadciąga. E, niestety mi dzisiaj... E, o, laguje. No, tu ja, tu ja już strzela tym łukiem. Jak widzicie, ten, te itemy są mega dobre. Dostałem Excalibur, ale trochę zniszczony. Tak trochę bardzo, ale nieważne, dzięki o, oczywiście Tuja. Tuja mnie wspiera od samego początku właśnie e, mojej przygody z ratowaniem świata. Wszystkie misje praktycznie robię z nim. E, no może chyba jedną zrobię sam, znaczy nie, zrobiłem. Nie, ale wydaje mi się, że bardziej nie. E, pokażę wam mniej więcej, w ogóle to jest taki kombat e, trochę, ale oczywiście będę testował te raz na jakiś czas broni, żeby nie testować każdej, którą e, jakby e, odblokuję. Tu tym można jakby o tak walić i można oczywiście normalnie walić. E, e, to takie, takie walenie jest bardziej masowe, można tak powiedzieć. Mm. I tu ja gra ninją, zrobił walentynkowe wyzwania, mimo to, że do walentynek jeszcze trochę czasu zostało. Jeszcze pięćdziesiąt sekund. Ja mam napisy i tutaj wszystkie dźwięki, no przynajmniej większość, e, mam wyłączone albo ściszone, e, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu. I chyba ile nie nagrywałem? trzy dni, e, więc taka mini, mini przerwa. E, właśnie, bo tak sobie myślę, hmm, nie mam kontentu, a potem, a potem dzisiaj sobie myślę, niedawno sobie myślałem, chyba tak godzinkę temu, przed tymi nagrywkami, jak już grałem z Tują Deserty. Oczywiście też Tuja pozdrawiam.
E, on to wszystko słyszy, ale podziękować <laughs> podziękuję jakby po odcinku iks de. Albo podziękuję na privie, bo też e, umówiliśmy się tak, że jak coś, to będzie pisał na prywatnym e, oczywiście. Dobra, mamy pierwszą falę. Mamy chwilę wkrótce. Dobra, czyli e, ten. Czyli za chwilę będzie druga fala. Czyli mogę się, mogę na spokojnie, no to luzik, nie? Oczywiście. E, tutaj jeszcze, o dobra, je, je, jest super. Sorry, że tak co chwila wszystko poprawiam. Jestem ciekawy, czy ktoś wejdzie w tą pułapkę. Wygląda naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że taka jest. To ja mi powiedział, że będę mógł ją ulepszyć na ten. I w ogóle dzisiaj gram tym skinem oczywiście. Taki kilofek. Wiem, że on kompletnie nie pasuje, ale dla mnie, no nawet, nawet jest e, spoko. Tutaj jeszcze trochę obuduję. Em, tak. Em, halo. Dobra, uwaga. Dobra, zrobię tak. Wtedy. Później to wszystko obuduję. Oczywiście. O nie, to jest ten baseballista, można tak powiedzieć. E, wiem, że to nie jest prawidłowa nazwa. Em, I oni przez metal... O, naprawdę dzisiaj mam mega lagi, za co mega sorry na odcinku. E, właśnie. E, I tutaj się trochę, trochę bardzo rozbudowałem. E, oczywiście z pomocą osy, bo z osą grałem jedną rundę, a tak to oczywiście z panem M K Tuja cztery, bo pan Tuja cztery jest w teamie M K. W ogóle tego nie mówiłem chyba w poprzednim odcinku, em, ale mamy mój team, je, mam swój team M K. E, e, znaczenie jest głupie, ale <laughs> może kiedyś będzie lepsze. Na razie to jest jakby Misowskyy kruk, mimo to, że nawet nie mam kruka. Dzisiaj w sklepie to może kupię, może następnym razem, ale nieważne. Po prostu kruk, e, jest jakby... O kruku mówiłem nie na początku Fortnite'a, tylko nawet przed nagrywaniem Fortnite'a, to co jest dzisiaj z lagami. Em, e, I właśnie fajnie odświeżyć sobie Fortnite'a, tylko, tylko że nową serię, gdzie nie muszę się wkurzać na typy, które lecą na Predatora i nawet nie dadzą mi go zobaczyć. E, tak, e, możecie sobie powrócić do tamtego odcinka. E, nie polecam, em, ale możecie. E, to źle zabrzmiało, okej. Tutaj przy okazji zo-, e, dobuduję. No to niech tu ja się tam je, tu ja wziąłem, żeby się tylko pił. E, a ja sobie tu zabuduję wszystko. Podłoga po co? Nie wiem. Em, o tutaj. Um, ciągnie kolejna fala. A, okej. Tu ja się tam bawi, nie? Tym łukiem i tym wszystkim i swoim ninją. Em, Więc wszystko tutaj buduję z metalu, bo jest najbardziej opłacalne. Takie inne budowle, no to jedynie z tego i z tego, albo na misjach oczywiście. Ale jeśli trzeba, to też metalem. I właśnie tu ja mi dał trochę tych pułapek, więc może w następnych odcinkach je wykorzystam. Na razie wykorzystałem tylko to, chociaż nie wiem, czy się przedrą przez taką obronę. To nie jest jakaś super ultra obrona, ale też jest bardzo mocna, wydaje mi się. Szczególnie na takie zębiaki. E, nie M K, a dobra, M K tu ja cztery. E, tam są. Mm, w ogóle kiedyś P K, teraz M K. E, ciągle to K zostaje. E, co drugi team, do którego idzie tu ja. Dobra, wywalone już albo dobra. E, wiem, że to nie jest ważne, bo i tak wątpię, żeby niszczyli schody, ale dobra, nieważne. To jest moja głupota. I naprawdę dostałem mega, mega O P e, itemy, więc jeszcze raz bardzo dziękuję, chłopaki. Co mi się stało z lasami? Halo, policja? Co się dzieje? Kurczę. Panie, może ci otworzę. I ci dam tak. O, i teraz tutaj to jest dob-, dobry moment. Pyk. A ci, a tobie tak tylko przypomnę, żeby ze mną nie zadzierać. Mam mega O P, nie moje, ale są O P. Ale że ja cały odcinek będę mówił, że to nie moja broń. W sumie to prawda, ale to trochę już nudne robi. W ogóle na początku to już było nudne. Oczywiście tu ja mam utrudnienia. Więc dzisiaj taka jedna misyjka. No i jest jak najbardziej spoczko. Więc w ogóle ten. Jeśli mi się przypomni coś, czego nie dokończyłem, to w następnym odcinku to dokończę. Bo w tym odcinku nie chce mi się myśleć, nie wiem czemu, tak po prostu. Nie chce mi się myśleć, to nie chce mi się myśleć. Oczywiście miniaturka taka sama, tylko że hashtag dwa B T W. Nie, B T W nie. Dobra. Cringe, cringe alert. Mm, dobra. Myślę, że tutaj chyba będą cztery fale. Tu ja może, możesz napisać, jeśli chcesz, ile jest. Mi się wydaje, że są cztery fale. To jest przedostatnia. No nie powinno ich być jakoś ultra dużo. Ja dalej widzę tego nowego zombiaka. E, właśnie. Tak, chyba w ogóle te co odblokowałem. Na pewno to poczuł. Kto? A, dobra. E, to mówi właśnie bohater Tui. Tak czasami nasze bohatery mówią. Moi nic nie mówią, ale u Tui ja mówię. A u mnie tu Tui oczywiście.
Dobra, się samo naprawi? <laughs> Już myślałem, że to się samo naprawi. W ogóle ustawienia muszę sobie ustawić. Świetnie to zabrzmiało. E, w ogóle dlaczego to się kłócać nie da? Dobra, nieważne. Misowskyy, skup się na tym, na gierce, bo już naprawdę mega zanurzasz e, ludzi. Tu ja próbuję wskoczyć. A, już koniec! Czyli to były trzy T. dziesięć minut. Um, Okej. I ten, a. Tutaj pisał nawet iks de. Jak widzicie. Ja tego nie zauważyłem. No więc... Nie no, <laughs> myślę, że zwyczajny Fortnite, takie dłuższe odcinki, a ratowanie świata no to dziesięć piętnaście minut jednak. Na to wygląda, bo ten odcinek dziesięć minut. O to jak najbardziej spoko. Myślę, że no długo nie zajął, a nikomu nie chce się zbyt długich. Myślę, że to jest tak w sam raz. No i co, G G. Teraz skrzyneczka oczywiście. Tu ja już sobie poszedł. Myślę, że skrzynka czwartego. Tak myślę, że wbiję czwartego, nie? Albo czwartego. Tak, czwartego, czwartego poziomu. Nasik, jak najbardziej spoczko. Już do bazy głównej. I otwieramy sobie tą skrzynkę i kończymy odcinek, bo raczej nic już tu po nas. Właśnie. Tutaj już nie muszę gadać, po prostu jest łączenie. E, więc wy sobie pomijcie e, właśnie ten fragment o kilka minut, znaczy no, o kilka minut, o kilka sekund. Dobra, mamy e, łup czwartego poziomu. E, mamy dwie mini lamy i P D bohatera, nice. E, baza główna, obrona burzowej tarczy. Okej. E, no, punkty ulepszeń, nice. To ja wszystko to sobie ogarnę e, potem. Może... Mm, przeczytam, zatrzymam sobie i przeczytam na odcinku iks de. E, dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. E, pozdrawiam jeszcze raz e, Tuję, dzięki, że mi pomagałeś. Dzięki jeszcze raz po raz trzeci za itemki. No i co? Do zobaczenia i cześć. I łapka w górę bardzo by mi pomogła. Też subskrypcja, lecimy po sto pięćdziesiąt subów, bo to by była fajna liczba naprawdę, więc, więc lecimy po to. I jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć.
From a bird's eye view. You should grow feathers too.
Gravity pulls you straight down.